W Radzyminie to ostatnia, ostatnie spotkanie, ostatni mecz, wygrany czterema punktami po zaciętej walce. Wyszło dobrze, także cieszymy się. Na pewno to jest tak, że w Radzyminie zaczęliśmy od zwycięstwa. Pierwszy mecz z Grodziskiem to było zwycięstwo. No i ten ostatni tutaj z Warszawą Ochota też. Koszykówka jest nieprzewidywalna i jest taką dyscypliną, w której wyniki punktowe są wysokie, ale przez cały mecz może zdarzyć się właściwie wszystko i walka trwa do samego końca. Więc sto procent koszykówki na takim poziomie, do jakiego udało się dzięki treningom z Wojtkiem Jurkiewiczem doprowadzić zespół. To jest dopiero początek początku. Także przed nami jeszcze wiele sezonów, jeszcze wiele drużyn, które będziemy budować z dzieci, młodzieży, a także seniorów. No i sporo, sporo sukcesów do osiągnięcia i sporo trudnych lekcji też przed nami. Cieszy nas to, że na tym ostatnim meczu w Radzyminie był sędzia w osobie prezesa Warszawskiego Okręgowego Związku Koszykówki Województwa Mazowieckiego Roberta Szywalskiego. Gdy podczas naszego debiutu w koszykarskim świecie w wyborach nowego prezesa, właśnie Roberta oddawaliśmy na niego głos jako reprezentanci klubu koszykarskiego Wilki Radzymin, to powiedzieliśmy, bierzemy na serio słowa prezesa, że trzeba budować nowe kluby na Mazowszu i będziemy tym klubem, który będzie się dopominał wsparcia, informacji, który będzie chciał się rozwijać. No i tak się dzieje.
Szybki konkurs rzutów do kosza w trakcie przerwy meczu Wilków. Mamy trzech najlepszych zawodników.
Nazywam się Ksawery.
Czy to, że dzisiaj zwyciężyłeś w konkursie rzutów, spowoduje, że bardziej się zainteresujesz koszykówką?
No pewnie tak, bo to i tak już chciałem zacząć chodzić, bo już dwóch moich kolegów z klasy no chodzi, więc mówią, że fajnie, więc i tak już chciałem zacząć.
Gratulujemy sukcesu i gratulujemy nagrody.
Dziękuję.
Pierwszy raz debiut w koszykówce i od razu nagroda, także widzimy się na treningu, tak? No.
Dzisiaj gwiazdą na boisku był sędzia, sam prezes Związku Okręgowego Koszykówki. Chciałem zapytać, jak się dzisiaj pracowało?
Sędzia to nie gwiazda, celowo jesteśmy ubrani na szaro, e, tak aby się wtopić, więc absolutnie nie jesteśmy tutaj gwiazdami. Cieszy mnie bardzo to, że mogłem tutaj przyjechać do Radzymina. E, cała inicjatywa Wilków Radzymin to jest świetna inicjatywa, potrzebna u nas na Mazowszu i to, co robi prezes Bartek Reichert i cała grupa osób, które wokół niego jest, e, trener Wojtek, e, to jest super praca, która już przynosi efekty, bo nawet po dzisiejszym meczu widać, że grali, no, wygrali z zawodnikami, którzy są zapleczem drugoligowego zespołu. Super atmosfera, e, bardzo fajnie się zaczynacie z dziećmi i tutaj my jako Mazowiecka Koszykówka będziemy wspierać każdą taką inicjatywę, a po tej stronie Wisły, właśnie tutaj w rejonie Radzymina, męska koszykówka, żeńska koszykówka dziecięca e, ma olbrzymi potencjał, ma historię i trzeba z tego w tej chwili korzystać.